Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam was serdecznie w kolejnym odcinku z kampanii Tario. Jutrzejszego dnia postaram się wrzucić dla was kolejną część Księcia Hesse, lecz dziś zajmiemy się tylnią strażą. Zawalczymy z Filipem, marszałkiem i cesarzem Fryderykiem. Na horyzoncie widzisz flagi swoich kompanów. Zbierz wiernych sobie wojaków i zmieć krzyżowców z powierzchni ziemi, by razem z kompanami ruszyć z kontratakiem. Graj arabskim lordem. Mamy po 2000 sztuk złota na start. No i co? Chyba przechodzimy do rozgrywki. Co tu innego robić, nie?
Gra zatrzymana.
Dobra, mamy spawner na start. Możemy jakąś broń robić? Nie możemy broni robić. Oczywiście. Mamy dostęp do surowców wszelakich. Fajnie. No i mamy 3 boty. Słuchajcie, ja sobie w tym odcinku zagram bez spawnera. A po co nam ten spawner w sumie? Myślę, że damy radę. Choć może być ciężko. 2000 sztuk złota. Zobaczymy. Dobra, dajmy 40 na start. Tempo rozgrywki, odpauzujmy, zbudujmy sobie spichlerz gdzieś tutaj.
Gra w toku.
Powiększmy nieco skład zapasów. Dobudujmy targowisko. Trzeba by było trochę drewna od razu dokupić. Raz i dwa i trzy.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Dobra, już pracowników ogarniamy, mordko.
Nie można tutaj tego zbudować. Jesteśmy atakowani.
Kamień powiadasz, tak? No dobra. Pyk. Pyk. Pyk.
كيف يمكننا المساعدة؟
نحن في خدمتك. نحن تحت أمرك.
بناء الآلة.
Dobra.
سموكم. كما ترغب. لنصرك. سنترك حالا. سوف تتم. نحن في خدمتك. نحن تحت أمرك.
انقل الدرع. انقل الدرع.
Dobra.
نحييك.
Coś w tym stylu. Król Filip nie będzie miał z nami łatwego życia. Puśćmy mur w tym miejscu i sobie jakoś to zaraz otoczymy. Dobra, nie mamy za bardzo drewna. Dokupmy trochę, żeby móc drwali postawić. Postawimy sobie tutaj z 3, mało, 4, 5.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
No i oczywiście farmy pszenicy, jak to u mnie na kanale zazwyczaj bywa. Farmy pszenicy są najlepsze. Dwie faremki, na drewno sobie już poczekamy. Filip już jest do dobicia.
نقف على استعداد.
10 wystarczy? No chyba wystarczy, co? Dobra, Filip już jest praktycznie na dotarciu.
أمرك يا مولاي.
Ci rycerze mogą nam trochę tutaj poprzeszkadzać, ale może uda się nam w miarę sprawnie to ogarnąć, i o ile nie ruszą teraz na nas.
أعيش في خدمتكم. للشجاعة، للمجد،
Przejdziemy bokiem? Niestety nie. Ale stoją, zbagowali się. Jak dla mnie to nawet lepiej.
إلى الأمام.
للشجاعة، للمجد. أمرك.
Dobra, Filip padł.
Ciemność stąpiła na mój zamek.
Straciliśmy jednego ziomeczka.
Jestem zgubiony.
A, przejdzie.
هذا الدرع ثقيل.
Okej, dobra. Przyspieszmy sobie trochę tempo gry teraz. 55. Dobrze. Siedziba nie jest otoczona. Powinna być.
Siedziba otoczona.
Teraz już jest. Dobra. Jacyś łucznicy się pokazali tutaj Fryderyka. Zobaczymy, czy się boty rozwiną na tej mapie. Mają dostęp do towarów, do zapasu, wszystkiego. Tak naprawdę mają dostęp. A my właśnie tracimy ostatnie jedzonko.
Nasze zapasy żywności kurczą się.
Na szczęście mamy już trochę dobroci, więc sobie dokupimy na
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Potrzeba drewna.
szybkości to i owo. Drewno nie mamy. Okej, dobra, to zaraz się drewnem zajmiemy. Postawmy sobie młyn
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
i z dwie piekarnie.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Tak na dobry początek. Trzeba by zaraz rzucić się na tą stronę i coś zacząć robić z tym tematem, żeby umocnić tamtą północną, nazwijmy to, ścianę zamku. Myślę, że podwójne mury tutaj będą jak najbardziej wskazane. Dobra, jakąś wieżyczkę w tym miejscu też by wypadało zrobić i w sumie jakieś schodki. Okej, wstawimy też balistę na jedną i na drugą wieżę, ale to jest możliwe.
سموكم، هلم نذهب.
Rzućmy 20 może tutaj, bo już leci atak.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Nie ma rekrutów, jasne, nie ma kmieć.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Więcej farm pszenicy.
Potrzeba drewna.
كيف يمكننا المساعدة؟ كيف يمكننا المساعدة؟
كما لنصرك.
أعطينا مهم.
Jesteśmy atakowani.
الإشراف على الآلة. كيف يمكننا المساعدة؟ بناء الآلة.
Nie można tutaj tego zbudować.
بناء الآلة. كيف يمكننا المساعدة؟ أعطينا مهمة.
Dobra.
بناء الآلة.
Atak odparty. Praktycznie całkiem. Jeszcze ten ziomek został niestety, ale nie, dwóch zostało. Nie na długo. Myk, myk.
انقل الدرع.
Generalnie scenariusz jest bardzo dobry, bo mamy wszystko, co jest nam potrzebne w środku w zamku. Dobra, zrobimy to w ten sposób. Dwóch łowczych, bo te sarenki przeszkadzają mi w rozwoju naszej ekonomii. Wkład zapasów można by było powiększyć stopniowo. Co my możemy tu rekrutować w ogóle w tej misji? No całkiem sporo już możemy rekrutować.
Okej, dobra, dobudujmy spichlerze, tylko piekarni.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Sprzedamy co kamienia. No, marszałek się nawet rozwija, słuchajcie. Takie wrażenie przynajmniej odnoszę. Fryderyk chyba też nie ma problemów. No, Filip to wiadomo. Zamek nieco umocniony. Tych dwóch drwali bym stąd wyeksmitował, na razie przynajmniej. Dałem ich gdzieś, nie wiem, do środka może.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Żeby nie tracić bezsensownie tych domków. Możemy zacząć rekrutować nieco więcej wojsk. 22 na tą wieżyczkę, bardzo proszę, będziemy mieć ponad 30, 31 dokładnie.
سنترك حالا. نحن في خدمتك.
Dobra, poczekamy na jakieś większe ataki ze strony naszych oponentów. Jak na razie zajmujemy ostatnie miejsce najwspanialszego lorda. Mi to nawet nie przeszkadza. Czekamy na chmiel i piwo, żeby móc ruszyć z podatkami. Co prawda moglibyśmy zaraz ruszyć z tematem wydawania większej ilości chleba, ale chyba jeszcze poczekamy.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, sir.
Budujemy drugi młyn.
Nie można.
Gdzie ci łowczy idą? W środku mają sarenki. No bez jaj. Dobra, chyba za blisko stada, nie?
Nie można.
No ataki rosną w siłę. Podoba mi się to.
نحن تحت أمرك.
Dobra, trochę się rozbudowaliśmy. Kolejne domki, kolejne farmy, kolejne kamieniołomy i kopalnie żelaza.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Moim zdaniem jak najbardziej, jak znalazł, jest bardzo, bardzo fajnie. Czy możemy gdzieś tutaj wieżyczkę jakąś postawić? Możemy. Także postawmy ją od razu, żebyśmy mieli osłonę dla naszych kopalni. A skoro wieżyczka, no to i też mury trzeba wzbogacone zrobić. A jak wieżyczka i mury, to może i fosa. Niestety za daleko od zamku, niestety. Niestety. Dobra, sprzedajmy trochę dóbr, które mamy nagromadzone i trzeba będzie zrekrutować kolejną porcję łuczników, żeby mieć co wrzucić na tą wieżyczkę.
Nie masz wystarczającej ilości złota. Nie masz wystarczającej ilości złota. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Dobra, mamy 21, wrzucamy ich na wieżyczkę, dodajmy do tego jeszcze balistę, no i inżynierów. Plus 8.
مولاي.
Nasze zapasy złota stale rosną. Lud czci twoją osobę, panie.
No i mamy z podatków 16, no, 182 sztuki złota na tik, także spoko, jakby ilość złota jak najbardziej jest ok.
Nasze zapasy złota stale rosną.
Tutaj widzę atak jakiś Fryderyka się szykuje. Chyba.
Wiadomość od cesarza Fryderyka.
A, na pewno.
Czas podjąć działania. Moja armia maszeruje.
Dobrze, niech maszeruje. Ja tam dorzucę jeszcze łuczników, żeby sobie za daleko nie zamaszerowała.
Potrzeba więcej złota. سنترك حالا.
I co? Tutaj widzę, że marszałek też próbuje jakoś swoich sił. O, trebusz ci chyba nie wyszedł, biedaku. Dobra, zamek raczej się wybroni przed atakiem marszałka. Nie powiem, znaczy marszałka Fryderyka, nie powinno być problemu. Przyspieszymy sobie na tempo do 80, żeby trochę upłynnić grę. Zdecydowanie.
Zdecydowanie bez problemu się wyrobiliśmy. Mało agresywne to AI mimo wszystko. No ale wydaje mi się, że jest okej.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Jakby tak to powinno chyba wyglądać, czyż nie? Z żarciem się ledwo wyrabiamy. Można by było zainwestować jeszcze parę piekarń.
Nie można tutaj tego zbudować.
Dobra. Jakieś domki jeszcze, coś w tym stylu.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Myk.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
I chyba jeszcze jedną karczmę trzeba będzie postawić.
Za mało drewna, mój panie.
A mało drewna, mój panie. No to już. Sprzedajemy. Już mam 10 tysięcy praktycznie.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
No tak, spada, bo karczmy nie funkcjonują, ale zaraz ruszę do góry. W sumie moglibyśmy zdjąć na chwilę te podatki, żeby trochę popularność sobie podbustować, jak już ruszy ta karczma.
Nasze zapasy złota stale rosną.
A ruszyła. Zaczynamy rekrutację zbrojnych arabskich.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Myślę, że to odpowiedni moment. Myślę, że tak koło stówki będzie git. Tutaj atak marszałka zdecydowanie na nas rusza. Ja bym się chyba zajął najpierw Fryderykiem i całą tą okolicę bym wtedy uspokojono, mógłbym się skupić tylko wyłącznie na tym froncie. Ale myślę, że obrona jest całkiem nieźle skonstruowana, także nie powinno być problemu z obroną.
مولاي.
Wiadomość od marszałka.
Dobra, 140 myślę, że wystarczy.
Wierzę, że to będzie uczciwa walka.
Marszałku, jaka walka? Ty już wojsk nie masz. XD.
Wojnę.
No, rozkręcają się boty. Ten atak marszałka trochę się przyciąga. No, ciekawy się robi. Trzeba będzie chyba po kilku
نحييك.
podorzucać na wieżyczki.
سنذهب لنصرك.
Skubaniec, jak się znalazł miejscówkę. Prawie się nawet przebili przez mury, słuchajcie. Jestem pod wrażeniem. Chyba po prostu za szybko atakowaliśmy w tamtych misjach, słuchajcie. No bo to kurde, jak to inaczej wytłumaczyć? No albo faktycznie mają tutaj bardzo dogodne warunki do rozwoju. Ten atak jest ciągle jakby... A, bo on ma spawner. Tego spawnera trzeba się pozbyć. Marszałek dostał spawner. Trafisz chociaż raz tym trebuszem? Trafił. Jeszcze dwa celne strzały i będzie po problemie raczej. No ale zanim to się stanie... Kolejny atak Fryderyka. Powiem wam, że zrobiło się gęsto, szczególnie zważywszy na to, ile mamy tutaj tych wszystkich łuczników, którzy cały czas na nas nacierają.
To pogrom.
Trebusz tak średnio chce trafić teraz. Jeszcze w zasięgu nie jest to wszystko. Trochę lipa. O, trafił. Dobra, może jeszcze jeden strzał mu wejdzie.
Wiadomość.
Rozwal to! Nie wierzę w to po prostu, co się dzieje.
انقل الدرع.
Dobra, jeszcze raz.
كيف يمكننا المساعدة؟ أمرك.
بناء الآلة.
Dwa trebusze.
عد مولاي.
Dobra, rozwalili to w końcu.
حساب.
Można się skupić wreszcie na normalnej rozgrywce. Nieustanne ataki włóczników od marszałka wreszcie ustaną.
Skład zapasów jest zapełniony, mój panie.
Oj, oj, oj.
نقف على استعداد.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Hajsu jak lodu. Zdałoby się teraz zająć troszkę atakami.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
مولاي.
Mało inżynierów.
كيف يمكننا؟
Ser.
Dobra, ilu mamy łuczników?
سوف يتم.
155. Ctrl 2. 1, 2,
انقل الدرع. نقف على استعداد.
3. Ruszamy.
نحن تحت أمرك.
Skurczybyki, no. A dobra, co się zaraz skończy. Zapiszemy grę.
Zapisuję.
Tario 4.
Spichlerz jest zapełniony.
Ładnie się skubańcy tutaj wstrzelali.
Nasze
Czyścimy Fryderyka. No, nawet bramy tutaj nie ma. Ciekawe. Ach, sad sobie tak zbudował. No dobra, no to lećcie ziomeczkowie już do środka.
للمجد.
Nie ma co czekać.
إلى الأمام. للشجاعة.
I Fryderyk powinien paść bardzo szybciutko.
نقف.
Wiadomość od cesarza Fryderyka.
Oto dzień, w którym cesarstwo straciło swojego cesarza.
Dobra. 13.
هذه أمرك يا مولاي.
نحن في خدمتك.
Przenosimy się na północ w takim razie. Czas najwyższy zająć się marszałkiem, bo trochę krwi też nam napsuł. I nie tylko krwi, bo też bramy i mury nam psuł bezczelny. Przebijemy się tutaj. Nie będziemy łazić naokoło przecież.
إلى الأمام.
Mamy wejście. To wlewamy się do środka. Marszałku, nadchodzę. Czy to była trudna misja?
للمجد.
Nie wiem. Ciężko mi to stwierdzić.
إلى الأمام.
Dla kogoś, kto nie jest codziennym graczem twierdzy, mogła być trudna, ale
Wiadomość od marszałka.
Kolejna porażka.
no, w moim odczuciu po prostu trzeba było trochę poklikać szybciej, więcej niż normalnie. Fajna ta misyjka była. To mi się podobało. Daję łapkę w górę.
Jesteśmy zwycięzcami.
I wy też możecie dać łapkę w górę, jeśli się wam podobało. No, wynik mamy całkiem niezły. Zobaczmy, jak to się wyplasuje, że tak powiem, w tym miejscu. 30 976. Tylnia straż.
A w kolejnej misji Bębny zawalczymy przeciwko Wilkowi, Fryderykowi i Wilkowi. No i tu będziemy na zniesieniu. To może być ciekawa misja. Na start 4000 sztuk złota aż dostaniemy. I też spróbujemy zagrać sobie to bez spawnera, który dostajemy na początku, o ile w ogóle takowy będzie. No dobra, to tyle z mojej strony dziś. Mam nadzieję, że odcineczek się Wam podobał. Jeśli tak, zostawcie pierdółki, jakieś komentarze i tym podobne pod filmem. Będę za to wdzięczny. Tario na pewno też się uśmiechnie, bo w końcu to on tworzył tę kampanię. No nic, trzymajcie się i do zobaczycha. Cześć.